Dzień dobry, witajcie, tu Paulita, dzisiaj w mojej kuchni. Witam Was serdecznie, naprawdę cieszę się za te wszystkie Wasze komentarze, za to, że mówicie mi, co robię źle. Staram się to wszystko naprawić, choć powiem Wam, nieraz jest naprawdę ciężko. Ale dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za te dobre i te naprowadzające mnie. Więc co, dzisiaj, żeby Wam nie przedłużać, zrobimy cytryny w syropie imbirowym. Pogoda jest jaka jest, zbliża się zima, więc słuchajcie, no taka naleweczka, takie cytrynki w syropie naprawdę pomagają w przeziębieniach. Zresztą dodaję witaminy C, która nie tylko jest do przeziębień, tylko możemy ją używać na co dzień, tak? Robi się to naprawdę mega szybko, a fajnie sobie nawet, nie wiem, wieczorkiem usiąść, wypić herbatkę z takim syropkiem. Więc zaczynamy. Cytryny w syropie imbirowym, tak się nazywa przepis. Daję 300 gramów cukru. Pamiętajcie, tarujemy po zdjęciu pokrywy, tak? Tu możecie z każdej strony w moim domu słyszeć hałas, bo tak, tu pies jest, tu mam dzieci, które się zdalnie uczą, więc różne historie się w tym domu dzieją od rana. No, jest tego cukru trochę, powiem Wam, 300 gramów to jest dosyć sporo, ale tego też nie dajecie jakoś mega dużo do herbaty po łyżeczce, tak? Zresztą zobaczycie, ile jest cytryny. To tak, 300 gramów cukru, 250 gramów wody. Muszę się ostatnio skupiać, bo gadam i zawsze się, no 256. Następnie 80-90 gramów soku z cytryny świeżo wyciśniętego. Ja to już zrobiłam, żeby Was nie męczyć ciskaniem teraz. O, 66 mam. Trudno, jest jak jest. Było inaczej, jak ważyłam. Teraz tak, 20 do 30 gramów korzenia imbiru świeżego, pokrojonego na 2 mm. Tak, wiem, ostatnio w którymś przepisie zamiast imbiru dałam kurkumę. Potem się dopiero zorientowałam. A i to też któryś chyba z panów mi napisał. I właśnie dziękuję Wam za takie wszystkie fajne komentarze. Układamy teraz koszyczek i w nim ułożyć 3-4 cytryny pokrojone w plasterki 3 mm, tak? Gdzie nie musicie to jakoś elegancko układać.
Tylko tak, żeby się zmieściły, bo widzę tak. Ok, jest. Zostało mi trochę soku tu, więc go wleję. Uzupełnię niedobór tamtego. No i co? Zamykamy, tylko właśnie zamykamy tak, żeby wszystko się zamknęło. O, jest dużo lepiej. Dalej zakładamy miarkę na naczynie, pokrywę i miarkę. I przycisk dalej. I teraz mamy 10 minut, 100 stopni, obroty 2. Tak zwane gotowanie. Rozpuszczamy wtedy cukier i te 100 stopni podgrzeje nam tą cytrynę. No i za 10 minut zobaczymy, co robimy dalej z przepisem. Słuchajcie, moi drodzy, po tym jak osiągniemy tą temperaturę i czas, widzicie, ja już tu trochę, że tak powiem, przeskoczyłam jeden krok, bo następnym krokiem jest zostawić ten syrop i plastry na 15 minut, więc u mnie to już minęło to 15 minut, bo nie chciałam się włączać, wyłączać, żebyście też nie mieli takich przerw. No i teraz tak, ostrożnie wyjąć koszyczek z naszymi cytrynami. Takie ładniusie, cieplutkie. No i dalej, plastry cytryny przełożyć do słoiczków. Ja Wam powiem tak, ja robię takie małe, bo jeszcze gorące, pomimo że 15 minut minęło. Takie małe słoiczki, bo nie chcę, żeby to się, że tak powiem, marnowało. Lepiej otworzyć mniejsze, a jeszcze może ktoś w prezencie ode mnie dostanie. Więc przekładam, ładnie to też wygląda. I przelewamy zawartość. Nie mogę na razie postawić tego, bo chciałam Wam pokazać, jak to przelewamy te cytryny. Zalewamy, no troszkę pestek wpadnie, ale to nie szkodzi. No i zakręcamy słoiczek. O, żeby jeszcze temperatura była, żeby to złapało. Odwracamy do góry nogami, zostawiamy do wystygnięcia, słuchajcie. No i tak podane cytrynki, taki syropek używamy jako dodatek do herbaty. Ale nie mogę tak trzymać, bo jest naprawdę mega <laughs> jeszcze gorące. No to co, życzę Wam słodkich herbatek z dodatkiem witaminki C i przy okazji dużo zdrowia. Pozdrawiam, buziaki, pa!